No dzień dobry, witam Was serdecznie w najnowszym filmie. Nie wiem, czy to widać, ale tak strasznie się walnęłam tym wieszakiem, że po prostu strasznie mnie boli. Ale damy radę nagrać ten film bez problemu. Słuchajcie, przychodzę do Was z porządkami w szafie i te porządki tego lata są tak mi potrzebne, bo dużo wyjeżdżam, dużo mnie nie ma i w tym miesiącu byłam na jakichś 4 wyjazdach, więc tu coś wzięłam, tu coś rzuciłam. Mam po prostu mnóstwo kupek ubrań tutaj w swoim domu i tak naprawdę w szafie wisi mi tylko i wyłącznie to. Te trzy rzeczy tak naprawdę zawisły dzisiaj, bo były po prostu uprane. No więc niezbyt ciekawie. I tam mam rzeczy uprane ze wszystkich wyjazdów, tu mam rzeczy jesienne, jeszcze w innych miejscach mam inne. No i dzisiaj myślę, że jest taki najbardziej ekscytujący film z tych wszystkich w ciągu ostatniego pół roku. No bo rzeczywiście zmieniam całą szafę, będę miała całą nową, wszystkie nowe ubrania. No i to jest bardzo ekscytujące. Słuchajcie, z tych wszystkich rzeczy, które tu wiszą, tak naprawdę zostanie tylko i wyłącznie ta koszulka, a tak to cała reszta wraca do mnie jakoś w kwietniu i w letnie miesiące, więc zobaczcie, będzie naprawdę duża różnica, bo szlafroki no to już nie jest coś, co teraz chcę nosić. Bluza z kapturem też mi się nie sprawdza za bardzo w te miesiące, no i wszystkie inne rzeczy są bardzo, bardzo wiosenne. Mogłabym zostawić ten szlafrok, ale myślę sobie, że rzeczywiście fajniej, jak mam szafę podzieloną na wiosenną i letnią i zimową, jesienną, jednak rzeczywiście teraz już się robi zimniej, chce się bardziej tych sweterków, a że swetrów mam dużo, no to trzeba je w którymś momencie wykorzystać. Także rezygnuję z tego i sprawdzamy, co zostawiam z rzeczy, które teraz uprałam, które teraz miałam w szafie. Tu jest kupka rzeczy, które są zbyt czyste do prania, ale zbyt brudne do szafy i na pewno, no i na razie je sobie tutaj zawieszę, na pewno zostawiam spodnie. One są całoroczne. Wydaje mi się, że no spodenki z Yellow Meadow już na pewno idą do prania i do schowania. Szlafrok z Yellow Meadow też niech już idzie do prania. Tutaj mamy moją bluzkę cielistą, zostaje. Tutaj wełniany sweter oczywiście zostaje. Body do prania i schowania. Sukienka na upały na pewno też się nie przyda. No i spodnie również się nie nadadzą.
Tu mam rzeczy uprane i słuchajcie, spodnie krótkie na wiosnę. Białe bluzki też bym odłożyła. Tu jest Traćmy Razem Czas, zostawię. Tutaj stanik zostawię. Top z Ansin do wiosny. Tutaj takie spodnie piżamowe zostaną, do ćwiczenia zostaną. Krótka spódnica też myślę, że wróci do mnie latem. Taka spódnica z Ansin również lato. Krótkie spodenki lato. Te spodenki, te spodnie, kuloty, nie wiem, czy zostawić sobie po domu. Chyba nie. Tutaj Bershka. Spodnie jeansowe. Tu jest top. Tu jest chustka. Bluzka z Honko. Tu jakiś top. Wydaje mi się, że te spodnie jeszcze sobie na ten miesiąc zostawię, bluzę również. Tu jest piżama i białe dwie bluzki również wrzucą na wiosnę. Powiem Wam, że patrzę na tę szafę jesienną i mam takie o fu, bardzo nie chcę do niej wracać. Te wszystkie rzeczy czuję, że są takie na pograniczu sprzedania i wymienienia. Tak naprawdę nie wiem, na co bym miała ją wymienić, tę moją jesienną szafę. Z drugiej strony pamiętam, że całkiem w tamtym roku byłam zadowolona i tę szafę swoją lubiłam, więc czuję kryzys. To nie jest tak, że o, już chcę nosić sweterki. To znaczy trochę tak, ale nie te swetry, które mam, więc pojawia się problem. Ale oczywiście nie idę na zakupy, tylko patrzę na to, co mam. Ewentualnie coś tam może wymienię, ale mam nadzieję, że nie. I jedyna rzecz chyba, na którą się cieszę, to jest bluzka z Natuli z długim rękawem w paski. Ona jest świetna, bardzo ją lubię. Zostawiam teraz na ten miesiąc, na tę jesień również moje dresiki. Może się kiedyś do czegoś przydadzą. No i teraz przechodzę do takich rzeczy, Które mam, bo mam. I na przykład jest bluza od Roger Publishing i ja bym ją sprzedała. Niby ją lubię, niby mam na nią fazę, ale normalnie poradziłabym sobie bez niej, tylko że ja ją kiedyś poplamiłam i nie umiem jej odplamić, więc ona się nie nadaje na żadną sprzedaż, także ona zostanie. Są też spodnie z Levisa. Teraz mi schudły nogi, więc może one będą fajnie wyglądać, zobaczymy. Jest też sweter ze Stradivariusa w takie kwiatuszki i w nim trochę marzłam, ale teraz będę go nosić z body, takim tutaj zakrytym, więc wydaje mi się, że się sprawdzi fajnie. Mam również taką bluzę Noszę sztukę. No też ją zostawię, zobaczę, chyba ostatni rok będzie u mnie, zobaczymy, czy się sprawdzi, czy nie. Mam również sweter po mojej babci, on na pewno u mnie zostanie. Jest taki lżejszy, ale bardzo fajny. No i jest jeszcze bluza czerwona, trochę energii, więc też ją tutaj wpakowuję. I z kolejnych rzeczy wyjęłam jeszcze to wszystko. Chcę tutaj mieć więcej rzeczy, bo nic za bardzo mi się nie podoba, <laughs> więc mam coś takiego, że chcę mieć wybór. Z racji tego, że na trochę schowałam moją sukienkę na wszystkie okazje, no to teraz wyjmę sobie te. Nawet do ciemnych, grubych rajstop, właśnie długi rękaw. Wydaje mi się, że kilka razy mogę ją założyć. I to też jest fajne, bo przez ostatni czas w ogóle jej nie nosiłam, no bo zawsze wybierałam inną, a wydaje mi się, że ta będzie fajna. Będzie też takie odświeżenie tej szafy. Biorę również spódnicę jeansową mojej mamy. Ostatnio, jak miałam ją rok temu, to było mi w niej niewygodnie, więc teraz albo ją zostawię, albo ją stąd wyniosę, no bo bez sensu mieć coś, czego nie chcę nosić. Wracam też do ukochanych moich spodni sprzed roku, jeansowych, mega szerokich. I dodatkowo wracam do moich spodni czerwonych i do mojej ukochanej różowej spódnicy. To jest też ciekawe, bo właśnie 2 lata temu, czy rok temu, nie pamiętam, miałam problem zawsze z dołami właśnie jesienią. A teraz się okazuje, że tylko doły swoje bardzo lubię, a to z górami mam problem, więc albo jest taka zasada, że zawsze musi być z czymś problem, <laughs> albo po prostu muszę jakoś te góry też ogarnąć. I jeszcze dwie pary spodni, czyli moje spodnie skórzane i spodnie od bierzmowania. Nie wiem, czy one nie będą trochę za lekkie na jesień, ale to się wszystko okaże. Do mojego pięknego niebieskiego swetra z Ansin. On ma przepiękny kolor, jest cieplutki, ale jeszcze nie jest z wełny, Więc też nie będzie aż tak za gorący. I on ma też fajne tutaj zwężenie, gumeczkę, więc też dobrze prezentuje się do wszystkich spodni, żeby wsadzać je w środek. I ostatnie dwie rzeczy, czyli sweter świecący. Nie wiem, czy się z nim nie rozstać. Mam trochę do niego sentyment, ale nie chcę mieć w szafie rzeczy, które mam tylko dla sentymentu, a on trochę mi spada, trochę jest taki niewygodny. No i też nie jest w ogóle ciepły, więc no nie wiem. Chyba w praniu mam grube body z Unseen czarne, bo na pewno chcę je zostawić. I zostawię sobie też te zielone. Może ono też będzie dobrze wyglądać właśnie do tego swetra. No powinno fajnie wyglądać, zobaczymy, jak to się będzie prezentować. No dobra, więc tak by się prezentowała ta szafa. Wydaje mi się, że więcej nic nie będę dokładać. Zostawię jeszcze tę sukienkę, te czarne body. Nie wiem, czy coś jeszcze mam, więc policzmy sobie. Zostawiam jeden wełniany sweter, jedną bluzę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem swetrów, bardzo dużo. Jedną koszulę, cztery takie właśnie podkoszuleczko body, dwie koszulki na krótki rękaw, ta na pewno wyjedzie w następnym miesiącu. Jedna na długi, jedna sukienka plus ta sukienka. I słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć spodni i dwie spódnice. Cieszę się, że jest tego dużo. Zobaczcie, pęka w szwach po prostu ta szafa, a mi się wydaje, że ojej, nie mam co ubrać, a właśnie, że mam i wydaje mi się, że może być bardzo ekscytująco w tym miesiącu. Wydaje mi się, że też możemy do jakichś dużych wniosków dojść, w sensie ja mogę, no bo po prostu będę widziała, po co sięgam, co lubię, czy mój styl jakoś się zmienił. No i też o to chodzi, żeby nie wymieniać całej szafy, bo idzie jesień, muszę kupić wszystko. Tylko na przykład, o, lubię te spodnie, ale nie mam do nich bluzki, a na przykład, o, a ta bluzka do niczego nie pasuje, nie lubię jej nosić, może się jej pozbędę i w miejsce tej bluzki wstawię coś nowego, a może się okaże, że pozbędę się 5 rzeczy i w miejsce tych rzeczy nie wstawię nic, bo też jest taka możliwość i taką zasadę też wyznaję, że nie muszę pustego miejsca wypełniać nowymi rzeczami. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. No trochę się ekscytuję, bo to jest jakby taka zupełnie cała nowa szafa, co jest fajne. Ja nadal ledwo mówię, ledwo oddycham, ale mam nadzieję, że miło ze mną spędziłyście czas. Ja tymczasem Was ściskam serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia już bardzo niedługo, pa!